Siemano widzowie, witam was bardzo, bardzo serdecznie w nowej serii na tym kanale, a mianowicie Deliver At All Costs. Grę raczej większość osób kojarzy, mam wrażenie, ponieważ swoją premierę miała stosunkowo niedawno, tak w głowie mi się zapamiętało, zakorzeniło, że z dwa miesiące temu, nie wiem, jak jest dokładnie. I była też również na swoją premierę wydana za darmo na Epiku. Do dostania za, na Epiku była za darmo. Swoją drogą całkiem ciekawy sposób na marketing, prawda? No co, w grze zostajemy kurierem w nowojorskim małym miasteczku na przełomie lat pięćdziesiątych, sześćdziesiątych. Gra oferuje cudowną stylistykę, cudowną muzykę, cudownie brzmiące dialogi. Naprawdę, jak to zobaczyłem na jakimś luźnym gameplayu, to od razu się zakochałem, to jest niesamowite, nie? Słyszę, sami słyszy, słyszycie tą muzykę? Taki chilloutowy rock'n'rollek, jazzik? Ja pierdzielę, no masakra. Niezły banger. Mam nadzieję, że z audio wszystko w porządku, że z umieszczeniem kamerki tutaj też wszystko w porządku. Załączam wam prolog i zaczynamy przygodę. Prolog zresztą też pierwszy raz teraz oglądam.
The year is nineteen fifty-nine, a time of rock and roll, polka dot dresses, and the ever-looming dread of nuclear annihilation. But let's not dwell on the doom and gloom. Our tale begins on the sleepy island of Saint Monique.
Okej, no dużo się nie dowiedzieliśmy, ale ja pierdolę, nie, ten klimat to jest coś niesamowitego, nie? Kocham tą grę. Nie wiem, czy dłużej w niej zabawię, e, czy dokończę tą serię, zobaczymy, jak się będzie gameplayowo to sprawdzało. No, natomiast pierwsze wrażenie robi takie po prostu, że nie wiem, jestem w szoku, nie? E, grę oczywiście gram w języku angielskim, nie mam tutaj do wyboru polskich napisów nawet. Także postaram się tutaj tłumaczyć na bieżąco, ale również mam nadzieję, że sami sobie troszkę poradzicie. E, tutaj tylko wcześniej jedynie dosłownie testowałem sobie ustawienia graficzne, jak to tutaj wygląda na O B S-ie, e, więc mogę odpalić w sumie nowy sobie slocik, czemu by nie. Let's go.
Pass it on. Pass it on.
When you get that happy feeling, pass it on.
Pass it on.
And if you wanna keep
Good morning, fellow Islanders. It seems we're blessed
Czekaj, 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 a czy ja tu mogę włączyć napisy chociażby? Text language. Show tutorial, dialog motion. Okej, czyli to po prostu nie ma tutaj napisów, nie? Dobra, nie wiem.
with yet another hot house of a day here on our precious island. Sunny skies, eighty-six degrees and one hundred percent humidity. Good times. Don't forget sunscreen and bottled water. The sheriff's department continues to suffer on mass resignations, apparently because of low wages and abysmal working conditions. Deputy Lacrosse told Saint Monique Morning Post, blaming it on city council. Ever so eloquent, he went so far as saying, "Sincerely hope you don't get burglarized, Mayor, because soon, mark my words, there won't be any officers left to protect this island." Harsh words. Lock your doors, people. Finally, the new Highway Reed up north is back on track after last week's protests and is expected to be finished before year's end.
So when your heart is full of laughter, pass it on.
Now, here's some more music. Carl, did you feel that? Was that a quake?
And if it's happiness you're after, pass it on. Pass it on. Just be glad that you can spare it, because it's more fun when you share it. So when your heart is full of laughter,
And when your cup is running over,
and when you get that happy feeling, pass it on.
Ja pierdolę, jaki banger, nie?
Pass it on.
<laughs> Niesamowite.
Good morning, ladies and gents.
O.
Before you is Winston Green. Seems like a regular Joe, doesn't he? But don't let his unexceptional demeanor fool you. Hidden beneath that everyday facade is a mind sharp as a tack and nimble as a fox. He's a whiz kid, an engineer savant, they say. Just imagine him in the throes of slumber, his rest disturbed only by the jangle of a confounded alarm clock. But it seems to be a bit busted. I wonder why. Oh, there goes another one. But as you see, dear friends, that's the beauty of Winston. He's like a fine piece of equipment, with just a few loose screws. No job to his name, and a temper hotter than a jalapeno on the sun. But such talent. If only he could put it to use.
Okej, no to mieliśmy wprowadzenie. Powiem wam, że on takiego angielskiego używał, no całkiem rozbudowanego. Kilku słówek to nie, nie szczaiłem rzeczywiście. No ale jesteśmy e, Winstonem, nie jesteśmy zwykłym Joe'em, tak? No i mamy jakiś talent, który być może będzie nam dane wykorzystać. E, podobno jakiś inżynier, jeżeli tam dobrze to, to skumałem. E, bez pracy. Myślę, że o tej pracy to zaraz coś się dowiemy. Use sink, okej, tutaj nic takiego myślę robić zbytnio nie będę mógł w tym apartamencie. Start the day, no dosłownie no to się wysram i tyle, nie? Idę dalej. No co? Co tutaj mam więcej? O! Blackbird, patrzcie to! Jestem, bez kitu jestem jakimś inżynierem, człowieku. Rakietę tu buduję, ty. To co ty robisz, kurwa, na kurierce, ziomek? Dobra, no to zrobimy sobie jakąś owsianeczkę, nie? No naczynia to fajnie by było umyć, typie. Niby mieszkasz sam, no ale bez przesady. Zaraz ci tu kurwa szczury się wyhodują, człowieku. Dobra, nieważne. A może pójść po prostu <laughs> spać nadal, pierdol tą robotę. <laughs> Czekaj. Dobra, change clothes. Aha, bo to mi pokazuje, co mam robić.
Now, where did I put that three-piece suit?
<laughs> Ja schodzę. Three piece suit? Aha, czyli on już, on już jakby jest w tej robocie. Dobra, no to odziałem się tutaj w koszulę, spodnie. Ja pierdolę, on ma stylówę te. Nie, no ale to... Jezus. Jestem fanem tych lat, nie? Dosłownie. Jak, czemu ja się tak obróciłem teraz dziwnie? Jak ja to zrobiłem? Co jest? What the shit? Dobra, co dalej?
Czyżby teraz kibel? A nie, już mogę wyjść. A dobra, co tu jeszcze mogę w apartamencie zrobić? Lampka. Dobra, ale to wyłączę, bo to człowieku... Przecież mi chata spłonie. Tu nic więcej nie mogę chyba, chyba że coś na stoliku. O, gazeta. Newspaper. Ale klimacik, no to nie będę tego czytał bez przesady. Santa Monica. No zobaczymy, co się w tej Santa Monice dzieje. We Deliver, czyli obstawiam, że to będzie nasza pierwsza e, firma, praca? Hmm? Chyba tak. Okej, a gdzie jest mapa? Ja pierdolę, jaka piękna mapa. Popierdoli mnie. Co jest? <laughs> Te grafiki są tak śliczne są. Śliczne są te grafiki. Dosłownie, kurwa, no nie wiem. Nie wiem, co mam powiedzieć. Pick up.
A red envelope. Could only mean one of two things. Secret admirer, or someone wants to murder me. Miss Landlord. Definitely a love letter.
Mhm.
Let's see.
Staroświecki, co?
Uh, three months overdue on rent. Uh-huh, mm-hmm. Yeah, I got till end of next week. Great.
Okej, zalegany z czynszem trzy miesiące, trzy miesiące. No i musimy coś spłacić.
<sighs> Another one for the pile.
<laughs> Standard.
Yep, honeymoon's definitely over.
No, czas do roboty, ziomuś. Journal. O, proszę. Tutaj nie mogłem nic wcześniej kliknąć.
This is my journal. I don't go anywhere without it.
Mhm.
Definitely not for publication. I used to scribble down my engineering notes back in the day. Now it mostly contains my thoughts.
With the help of We Deliver, anyone can enjoy the luxuries of the mainland. We deliver anything, anywhere. I, Harold F. Gerther, guarantee it.
Mhm.
Seeing as the island's unemployment rate is higher than ever, you will be happy to know We Deliver is hiring.
Okej.
Hurry over to their main office now on thirteen Farrell Street.
Czyli jednak dopiero szukamy pracy. To nie jest nasz kombinezon, tylko po prostu jego strój.
So, a couple of years back, all roads led me to Saint Monique.
Mhm.
That's where everything kicked off. The Gerther clan, they were the talk of the town. The big man himself, Harold, practically had a halo around his head in these parts. He's a chip off the old block, as far as visage goes, at least. Donovan, well, he was a piece of work. Iron-willed, ruthless, and stiff as a redwood. I should go there A S A P.
Okej.
Desperately need a job.
Okej, no to idziemy do We Deliver. Zatrudniają, więc myślę, że czemu mieliby nas nie wziąć? Jesteśmy przecież taki łebski gość. Let's go. The steps now entering. Ale jeżeli chodzi o...
Where'd I put the damn keys this time? Ugh.
Winston. You know what? Screw it. Not as if my life hasn't been completely stripped clean anyways.
Ale jeżeli chodzi o sam projekt, w sensie design tych e, charakterów, to ta grafika na twarzy nie jest jakiejś najwyższych lotów, nie? Bo wiele bardziej mnie tutaj ujmuje ta grafika całego otoczenia. Zobaczcie, jakie to jest śliczne wszystko. Ale co, te postacie też coś mimo wszystko mają w sobie. Press to jump, ja mogę to skakać, co ty gadasz? A mogę przeskoczyć? I ja pierdolę, jak fajnie. Myślałem, że to będzie tak poblokowane wszystko, wiecie? Nice. A czy ja mam tu jakąś furmanę? Uuu.
Well, this car, it's Mister Palmer's, my somewhat eccentric neighbor. He lets me use it now and then, all for just bringing him his groceries.
Mhm. Okej.
He's often up on the roof after sunset.
Czyli domyślam się, że to jest ta babeczka z okna.
Odd habit.
No to dawaj. Zobaczymy, jak sterowanie autkiem będzie tutaj wyglądało.
Oh, come on, Mister Palmer left the
Co jest kurwa?
Okay, let's give it another try.
Kurwa mać. Ja gaz nacisnąłem. Okej. Steer right or left. Dobra. Reverse brake. Ja pierdolę, kurwa. <laughs> Zjebałem. No mówiłem właśnie o tym niszczeniu otoczenia, nie? No nie, jest mocno, jest mocno. Dobra, i mam tutaj też również ręczny, tak? Jo, ale tu się kurwa zajebiście steruje. Co tu się... <laughs> Ale będzie kurwa zadyma. Let's go. Dobra. Żółte strzałki mnie tutaj będą nawigować. Jasne. Take alternate path to reach your destination faster. Okej, czyli to, to nie jest takie powiedziane z góry, że muszę tędy się poruszać. A czy ja mogę sobie jakoś local map? O! World map, local map. Zobaczcie w ogóle, ile tutaj jest lokacji. Ej, to jest rozbudowana giera. Ciekawe, na ile ona godzin starcza. Ale ja coś czuję, że ja ją kurwa dokończę, nie? Przynajmniej na razie to jestem zakochany w niej totalnie.
What was the name of that company again?
We deliver.
We Deliver? I should head there. Hopefully they still have a spot open.
Ale to lata bokiem, człowieku.
I guess I can always check the tourist map if I lose my way.
Open map, no. No to dobra, odpalimy tą local. Okej, czyli prosto i, i w lewo. A czym są te żółte punkty? Te żółte punkty to jest coś do pozbierania chyba. No czekaj, no zatrzymajmy się tutaj. O! Tu jest jakby jakiś znak zapytania mi tutaj pokazuje. A czy ja mogę jakąś mapę? Jak ta mapa działa? Czemu ja tak dziwnie mogę to obracać?
Just a scratch.
Mapy to nie rozumiem troszkę, wiecie? Dobra, co? Jak zniszczę to, to coś dostanę? Eee... Coś zniszczyłem, ale nic nie dostałem. Dobra, a co? O, tu na mapie jest kolejny żółty, żółtak. I co to jest tu? O, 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 o. Nie wiem. A jak się wyjawia budynek?
O co tu chodzi? Nie, no tu jest jakiś żółty punkt, ale jeszcze nie wiem, o co z nim chodzi zbytnio, wiecie? To oleję to. Oj, oj, to jeszcze otoczenie jest takie satysfakcjonujące. Niesamowite to jest.
Ooh, yikes.
Uuu, yikes. Okej, czy ja, ja w ogóle muszę wyjechać z miasta? Jadę do Santa Monica. Alright, alright, alright. To co jest The Steps? To jest jakaś nazwa miasta? Steps. Ciekawe. Okej, no jesteśmy, jesteśmy w innej relokacji. Muszę pojechać w prawo. Jak world mapa wygląda? Okej, zobaczcie, ile tu jest punktów żółtych. Ale to jest do porobienia. Człowieku. Oho, tu jest skrócik. Tak zwany skrócik. Dobra, lecimy dur. Ej, ale mam wrażenie, mam ochotę aż sobie mu muzykę głośniej jebnąć, nie? Ło. Dobra, nie byłem aż tak rozpędzony fajnie, jak mógłbym być. No ale zaparkuj tą, tym chuj, chujostwem. No i wbijamy. Now entering. We deliver.
Oh, peculiar place.
Mhm. O kurwa. O kurwa. Jebana alergia. Sorry.
Please don't step in it.
Right. Hi. Where can I find the administrator?
Which one? The nice one or the asshole?
Oh, the asshole. Uh, gee, I don't know. The former? Looking for a job.
Desk, warehouse, or courier work?
Um, I, I... There was an ad on the radio?
Ah, Harold then. Good for you. Up the stairs, one floor, office.
No, czyli kurier, nie?
Can't miss it.
Thank you.
Oh, and please don't step in it.
Dobra, wpierdolę się w to, nie?
Second floor it is, then.
Dzięki.
There we go. Thank you so much.
A, nic się nie stało.
Uh, this door, perhaps? <sighs> Remember, this is your life now. Wonder what Winston from two years ago would say if he knew.
Come in.
Here goes nothing.
Yes?
Maszyna do pisania, ty.
Can I help you, young man? Yeah, shoot. Where are my manners? Harold F. Gerther, C E O, but you can call me Harold. But to what do I owe the pleasure?
Uh, Winston, sir, Winston Green. I heard an ad on the radio, said you're hiring.
On the radio? This morning, you mean? Uh, but I... Oh, uh, wait. Now that was a while ago. They must have mixed their tapes up. How embarrassing.
I, uh, you mean there's no job?
Oh, I'm sorry, son. This is... You're not from here, are you?
Well, actually, I grew up on a farm, sir. A couple of hours south of New Reed.
Ah, a farmer's boy. Oh, necessity is the mother of invention, hmm?
Place is a goner now, though. The highway project saw to that.
Oh, that damned highway.
O, drugi właściciel. Czyżby?
Winston, this is Donovan, my son. Uh, Donovan, this is Winston Green. He came here looking for work, but...
We're not hiring right now, remember? Christ, don't tell me it's that damn radio ad again. It seems like you're out of luck, Mister Green. Hope that damn host chokes on his mic. Anyway, wanted to remind you about that report. You know Allison, hate to fly up there empty-handed next week.
Aj, cudowne są te dialogi, nie? Mają coś w sobie.
Donnie's sharp, good with numbers.
Ale tak szybko lecą, że nie jestem w stanie tłumaczyć tego.
However, a business is more than that. It's about reciprocity, community, people, trust. Tell you what, I've got an idea. Go down to storage, find Johnny, tell him Harold sent you to run a few deliveries, and he'll set you straight. In the meantime, I'll make some calls.
<laughs>
When you're done, return to me and uh, we'll work something out.
I...
Dobry ziomal.
Thank you, sir.
Least I could do.
No.
Good luck, son.
Ogarnął nam robotę, zajebiście. Jego synalek jest, widać, frajerem jebanym.
Hmm, where's Johnny?
Portret. Former C E O, okej, czyli... Czekaj. Tu jest former C E O, czy to jest jakby główny, tak? A tamten jest po prostu jakimś takim, no, nie wiem. Hmm. Tak to Johnny. Johnny jest na... Nie, to na dole mi pokazuje. Ja sobie pogadam jeszcze tutaj z typami. Czy to jest C E O?
Ooh, this coffee hits the spot.
To jest on, nie? Nie, to jest talk to worker, to jest zwykły worker.
Noted and filed.
Ej, ale fajne są te budynki, że tutaj tak to wygląda, nie? Że to jest nagle ucięty budynek. Ja pierdolę, to jest taki klimat dojebany. Kręci mnie ta gra strasznie. Zajebista. Dobra, schodźmy stąd, lecimy. Lecimy na naszą pierwszą robotę. O kurwa, się trochę poplątałem. Czyżby to był Johnny, nie? A tu co się dzieje? To jest magazyn. Dobra, ale lecimy do Johnny'ego. Siemasz?
Ah, you must be Winston. I'm Johnny, the linchpin of operations here at We Deliver. You see, I'm the one who orchestrates the flow of everything, from the tiniest paperclip to the largest orders. You'll be receiving your assignments directly from me. It's crucial to understand that I have refined these processes to perfection over my years here.
Co jest z moimi włosami nie tak?
Adherence to my methods is not just expected, it's essential for our collective success.
Johnny człowiek od wszystkiego, tak? Wszystko przez niego przechodzi. To jest głowa tej jebanej firmy.
Remember, Winston, in this pond, I'm the one who keeps the ecosystem balanced. I look forward to seeing if you can swim with the current. A company car is parked outside. Go find it, and I'll call you on the radio with instructions for your first delivery.
Alright. Dawaj furmanę. Ja jestem człowiekiem od wszystkiego również, jak ty. Mamy coś po sobie. Santa Monica City. Alright, alright, alright. Let's see. Uuu, la la, ale pick-upek. Piękny.
Gee whiz, smells like a fish market in here.
Piękna bryczka, maleńki. Uuu, la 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 la. Let's go.
Winston, there is a parcel waiting for you at a shop at the north side of Saint Monique City. The Palm Royal are
Okej. Dobrze, wszystko wiem.
preparing for their big vicennial celebrations. You are to transport something they ordered as part of their grand finale.
Wszystko wiem.
Okej, co? Go to the Pyro Imperium. Co, co tam było grand finale? Co ja mam przetransportować? Na grand finale? To jest jakieś, jakieś piwo czy coś? A nie, grand finale, fajerwerki, okej. Nie wiem, z czym jest związany ten grand finale, ale muszę przewieźć fajerwerki, to już widzę.
Oh, you're here to pick up the Kiloton Calamity? G- great. It's out back. Where do you need me to sign? Just, uh, just wait for a moment before you load it up, okay?
Okej. Co potrzebujesz, ziomalku?
Huh.
O kurwa, co jest?
Okay.
<laughs> Nie pierdol, że to będzie mi wybuchało w trakcie. Aha, mhm, nie, no to mega. I co, ja mam to sam podnieść, czy co? Bo nie wiem teraz. Pick up. Ja pierdolę, Winston!
It seems my time at the farm was good for something.
Gdzie ty, kurwa, co ty jadłeś za mało lata? Ja pierdolę. Ale to musi być ogromny pod tą koszulą, nie? Dobra. Go to the Palm Royal Hotel. Okej, czy to jest jakieś Palm Royal Hotel?
That was weird.
O kurwa. No jak daleko to jest? Na drugim końcu miasta, dosłownie. Ty, coś mnie goni jakby. Watch out for fireworks that have crashed into the ground. Ty, co jest? Jakiś typ mnie napierdala, pierdol się. Czekaj, bo to jest w ogóle jakiś znak zapytania. Nie wiem, czy ja powinienem to robić pomiędzy zadaniami, czy nie. Dobra, najpierw po prostu idę dostarczyć moją pierwszą przesyłkę. Zobaczymy, jak tutaj się rozwinie. Trzeba uważać na fireworki, fireworki zostale w ziemi, które się wbiły. O, kurwa, przepraszam. O kurwa, przepraszam. Przepraszam. Czemu ten człowiek jest zły? Pierdol się. Essa. O, tu jest jakiś znak zapytania. Człowiek u góry. Dobra, to później, później, later. Let's go. Ty, auto mi przestało. Ej. Co? Ja pierdolę, co za shit. A mogę się z nim bić, czy coś? Dobra, nara. <laughs> Zajebiste. O kurwa, co ja robię? O ja pierdolę. Uwielbiam to. O nie, znów auto mi się rozpierdoliło. Czekaj. Czekaj, te. No znów muszę naprawić Sefuramana. Enter the car. Repair vehicle. No gdzie to jest? Ej, to jest w ogóle dosłownie na drugim końcu, kurwa, to nie jest nawet tu. To jest Pacifica Boardwalk, nie? Ja pierdolę, co się z moimi włosami dzieje? O co tu chodzi? Wyglądam jak śmieć jebany.
O! O, popierdalam nieźle, nie? O nie! Ja pierdolę, i ten fajerwerk tu jest.
This is a scratch.
Okej, ale to... A, opona mi się niszczy zawsze, jak wjebie się w te fireworki rzeczywiście zostawione w ziemi. Co ona się tak przyczepiła tego auta, ty? O kurwa, <laughs> ale jumpa jebła. No nie, i znów opona.
I take
Kurwa. A mogę się... Mogę się tą bić?
this down.
Kurwa. <laughs> No pierdol się. Dobra, lecimy. Ty, moja fura się rozdupcyła cała, nie? Cała rozdupcona fura jest. Błotników nie mam, nic nie mam. Jestem nikim w tej grze. Dobra, czekaj. Okej, czyli yy, w lewo.
Hey, watch it!
Ło, tego. No nie. Po jakiego jumpa robię? Nie, te, te N P C są komiczne, kurwa. Kurwa, zostawcie mnie. Pu- puść mnie. Zaraz fireworkiem dostaniesz, nie? Zostaw mnie. Nara. Dobra, unikaj tylko petard gdzie i będzie petarda. Petarda. Uniknij tego. Dobra, gdzie ja mam jechać? Nie wiem, jadę mniej więcej. Ło! Fajerwerka uderzyła w typiarę w aucie, ty. Ty, jestem, jestem. I takie fajerwerki do takiego hotelu? Gdzie wy, kurwa, w jakim świecie żyjecie? Ty, tylko ja tego nie podniosę, człowieku. O, jest pick-up, okej, jednak, jednak podniosę. <laughs> Nie wiem, co ty, człowieku, jadłeś, nie? Ale kurwa, no jesteś silny, co mogę ci powiedzieć. Co pan robi z rana? Siłownia. Zazwyczaj to, generalnie to dieta. Paradoksalnie to głównie dieta, proszę pana.
Um, are you sure that I should sign for this, sir? I'm just a bellboy, and, and this doesn't seem right.
Petarda jest, naprawdę dał radę. Jest petarda, naprawdę. Tam auto coś z prawej strony skacze. Auto na hydraulice, ty.
Can you believe that the customer paid extra for additional packaging, Winston? What nonsense! I ignored that, of course, and was able to save money for the company.
<laughs>
A good businessman is always searching for ways to save money, Winston.
Hmm.
Remember that.
Czyli to wszystko przez Johnny'ego. No ale zarobić, zarobił, tak? W filmie się jeszcze trzyma trochę.
Alright, to mamy to. A co tutaj jest? O co chodzi z tym takim żółtym punkcikiem? To mogę wejść i co? Mission and free roaming. After completing a mission you will have a free roaming point indicated by the radio on the map. Okej. Okej. Okej, czyli dostaję jakieś takie questy poza też fabułką główną, tak? Tutaj mogę sobie coś poglądać. Binoculars. Mogę tego użyć? Nie, to jest po prostu widok, tak? To. To już jest po prostu widok, dobra. Czyli tyle. No ale to, co odblokować, odblokowałem, dokładnie. To są znaki zapytania, są właśnie te rzeczy. No i są jakieś skrzynki z sianem. No tego to jeszcze nie rozumiem do końca. I też to nie rozumiem jeszcze do końca tego radia. No dobra, zobaczymy, wejdźmy, wejdziemy w auto i ogarniemy sobie na spokojnie.
Winston, call me on the radio when you're ready for the next delivery.
Okej, czyli okej. Czyli radio to jest po prostu fabułeczka. A poza tym mogę sobie po prostu eksplorować y, świat, tak? Dobra, ty niestety musisz zginąć, przepraszam bardzo. No kurwa, spierdzi- spierdzielaj! O, dy dyndła se. Chciałem zobaczyć jeszcze raz w tym, w tej budce telefonicznej, co tutaj jest, bo cały czas mi to jakoś żółte jest. Core. Okej. Okej, dobra, dobra. Jeżeli zgubiłbym auto, żeby się tak zgubiło, że zgubię swoje auto, to mogę zadzwonić tutaj na budce telefonicznej i je automatycznie dostanę albo gdzieś w okolice. Dobra. No to co? Ja, moi drodzy, myślę, że tutaj bym sobie już zakończył odcinek, bo to już wyjdzie prawie trzydzieści minut, także tutaj sobie zakończę i w kolejnym odcinku będziemy cisnąć dalej z dostawami. Dziękuję serdecznie za oglądanie, widzimy się oczywiście jutro. Znaczy jutro, nie wiem kiedy te odcinki będą wlatywały, ale widzimy się niedługo. Wielkie pozdro dla was. Peace!